Przyjmijmy, że K oznacza liczbę całkowitą. Zapisz trzy kolejne liczby całkowite następujące po liczbie K. Wola Boga, co to będzie? Nie jest to takie straszne. Zobaczcie, K oznacza liczbę całkowitą. I teraz my musimy zapisać, czyli jest jakaś tam sobie liczba K. Zobaczcie. Tak? I teraz my musimy zapisać trzy kolejne liczby, liczby, które są po K, bo jest słowo całkowite następujące. Następujące, czyli kolejne liczby. Liczby całkowite, przypomnę, to jest minus siedem, minus sześć, minus pięć, minus cztery, minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli liczby ujemne, dodatnie oraz zero, ale bez ułamków. Yy, czyli teraz, jakbyśmy mieli, jak wy macie w ogóle problem z literkami, to weźmy sobie taki przykład tutaj niżej, trzy sobie zapiszę jako liczbę całkowitą, żeby, ale tego nie wolno zapisywać, to tylko w ramach tego, żeby było Wam łatwiej się zorientować, na czym to zadanie polega. I teraz następną liczbą ym, po liczbie trzy jest liczba cztery. I teraz, no właśnie, i teraz jak trzy uzależnimy od czterech? Zobaczcie, yy, powstała nam czwórka tylko dlatego, że jest następna po trójce, czyli do trójki dodaliśmy jeden. To teraz zobaczcie, następną liczbą będzie pięć. I też sobie uzależnimy sobie trójkę od piątki, czyli jak powstała nam piątka? No do tej początkowej liczby dodaliśmy dwa, czyli jest trzy plus dwa. No to kolejną liczbą będzie sześć, a to będzie trzy plus trzy. Czyli do tej początkowej liczby dodajemy mm, o jeden więcej, wtedy powstanie nam liczba kolejna, kolejna. Czyli teraz zobaczcie, jeżeli mamy k, to kolejną liczbą następującą po k będzie k plus jeden. Tak jak w przykładzie na dole, zobaczcie, do trójki dodałem jedynkę i wyszła czwórka. To teraz mm, kolejną po k plus jeden będzie k plus dwa, bo tak jak w poprzednim przykładzie, do trójki dodałem dwa i wyszło pięć. To kolejną jeszcze liczbą następującą po k będzie k dodać trzy. I to są trzy, cztery kolejne liczby, uwaga, całkowite. K, k plus jeden, k plus dwa, k plus trzy. Tu w wyrażeniach algebraicznych chodzi o to, że właśnie liczby zastępujemy literkami. I to jest tak, że teraz pod tą literkę możemy wrzucić każdą liczbę, jaką chcemy. Na przykład siedem, zobaczcie, wrzucam pod K siedem, czyli mam tu siedem, później mam siedem plus jeden, czyli osiem, siedem plus dwa, czyli dziewięć, siedem plus trzy, czyli dziesięć, czyli wychodzą mi następne liczby całkowite, ale jakbyście wstawili sobie za K sto, to też wam wyjdzie sto, sto jeden, sto dwa, sto trzy. Czyli to jest taki uniwersalny klucz na liczby całkowite, kolejne liczby całkowite.